Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca nabyłem coś takiego i zaraz wam powiem, co to jest. E, ogólnie nabyłem na Allegro, a się nie na Allegro, na eBayu e, paczuszkę, która przyszła do mnie po niecałym tygodniu. E, gość jest z Kyoto. E, dobra, to zaraz przejdę do tego, co to jest. E, najpierw informacja taka, że e, wielokrotnie e, wypowiadałem się w bardzo negatywny sposób na temat wina z ryżu. E, ponieważ wszystkie przepisy, które widziałem, i to zarówno e, Czerwony Nos robił coś takiego, nie, to Malinowy Nos robił coś takiego. E, i ostatnio pojawił się jakiś youtuber, który w ogóle robi serię o samuraju, gdzie tam robi z tego wino. E, I rzecz, która mnie bardzo mocno irytuje, to to jest to, że jeżeli robię wino z truskawki, to ono smakuje truskawką. Jeżeli robię wino z agrestu, to ono smakuje agrestem. Jeżeli robię wino z ryżu, to ono ma do kurwy nędzy tym ryżem smakować, a nie to, co jest robione w przepisach, gdzie wsypuje się tam wszystkie możliwe przyprawy, które znajdzie się w domu i tak naprawdę de facto to jest bardziej temu do jakiegoś wermuta, czyli takiego wina e, typu z, z przyprawami, niż do wina ryżowego. Po prostu ryża ryżu nie czuć. Ewentualnie gdzieś tam ewentualnie w tle jakaś taka nuta, nuta ryżowa jest. Równie dobrze można wziąć po prostu bańkę, nasypać tam cukru, władować tych, tych całych ziół i to, to wyjdzie dokładnie to samo, jakby tam, jakby tego ryżu tam nie było. Więc stwierdziłem, że e, poszukam, jak to robią Japończycy, czyli jak się robi prawdziwe e, sake. Otóż okazało, okazało się, że Japońcy robią to w taki sposób, że do, dokładają do, e, znaczy, że biorą, biorą ryż, ten ryż potem się przetwarza na magiczne sposoby. Jest na jakimś forum winiarskim, widziałem taki parostronicowy opis z dokładnością do stopnia Celsjusza, ile to ma być utrzymane, ile dni i tak dalej, ale kluczem jest to. Otóż to się nazywa grzybki koji, czyli tak naprawdę e, forma mikroorganizmu, która jest w stanie rozbić skrobię, czy ten pierwotny cukier, który jest w ryżu, i zamienić to w coś, co są w stanie zeżreć drożdże. Czyli do takiego wina już nie trzeba dodawać cukru, a tak naprawdę de facto fermentujemy ryż. Ale co ciekawe, ee, to jest dawka na piętnaście kilo, kosztowało mnie to drogo, bo to prawie siedemdziesiąt złotych, tak? W każdym razie widziałem kilku, kilku ludzi, którzy to, którzy to oferowali, jakaś firma z Belgii, e, kilka osób właśnie na eBayu jest, która ma to z Japonii, rzeczywiście wysyła z Japonii, ale teraz ciekawostka regionalna. Dostałem paczuszkę, tak? Paczuszka jest tak, nie patrz na... Tak, to przyszło w tym, <laughs> żeby nie było, rozmiar jest o gdzieś tak.
No dobra, ale w środku było coś, co mnie po, po prostu rozbawiło. Ubawiło mnie setnie. Na początek jest tak. Oczywiście dostałem list. Mhm, czajcie. Ja nic z tego nie rozumiem. Niestety nie jestem w stanie nawet tego... Chociaż nie, ostatnio pokazywali mi metodę, że wystarczy zrobić zdjęcie i wrzucać do Google, do Google Translatora i Google Translator potrafi to prawie przetworzyć, ale jeszcze nie doszedłem do tego. Po drugie dostałem pełen opis, jak to ma przebiegać proces. Oczywiście niestety też w pogańskim języku i nic mi z tego nie, e, nie wyjdzie. Widzicie, zapało wam ostrość? Zapało, bo to o, tak muszę pokazać. E, jest tu cały obieg, przebieg, ile, co trzeba i tak dalej, ale zasadniczo to jest po prostu ryż, woda, te grzybki i to się ładnie wszystko dochodzi. No i teraz cały gwóźdź programu wygląda tak, że oprócz tego wszystkiego, tu jeszcze jakaś tam folia, nie folia, wzmocnienie, przyszło coś takiego. Czajcie, gość wrzucił ulotkę zalaminowaną, tak, zalaminowaną, gdzie jest napisane, owszem, jest jeszcze z Q R kodami, jak go znaleźć, e, i cały jego sklep. No i wiecie co, tak głupio to wyrzucić, no po prostu gość się postarał, do ładnie do tego, do, no się nawet tak to ładnie, no ale no coś tam w Wordzie zrobione, no wrzucane zdjęcia, nawet jego zdjęcie jest, żeby nie było. Eee, no i dostałem <laughs> razem tym, no po prostu bawiłem się z tego normalnie na całego. Myślałem, że to zwykła transakcja, gość przyśle i mamy po, po tym, po problemie. Eee, teraz tak, wracając do wina ryżowego. Przygotowanie tego, tego ryżu prawdopodobnie zajmie gdzieś koło dwóch do trzech tygodni. E, niestety ja obecnie mam bardzo mało czasu, więc e, prawdopodobnie dopiero we wrześniu do tego siądę. W każdym razie uprzedzam, jakby ktoś, że będę coś takiego robił, a uprzedzam, jakby, a się pytam się, jakby ktoś coś takiego już robił i rzeczywiście zrobi z tego e, wino ryżowe, z cyklu wino ryżowe zwane sake, a nie wermut na, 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 na wermut na ryżu, to dajcie znać w komentarzach. Eee, może jakoś się dogadamy, bo z miłą chęcią bym wziął spróbować coś takiego, jak to wygląda w polskiej produkcji, bo to, co jest w sklepach dostępne jako sake, no jest takie sobie. Co prawda jadłem, właśnie miałem okazję pić w Indiach wino zrobione z ryżu, yy, ale to goście tak sobie po domach robili, to też chyba nie było do końca to, co powinno być. Yy, I to tyle w temacie yy, tego ryżu. Za chwilę puszczę jeszcze drugi odcinek, a zupełnie oddzielny temat i to tyle.